Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś mam przygotowane dwie krzyżówki za pięć złotych. Naddrapałam tutaj do połowy. Mam różowe diamentowe siedem, wielką czarną perłę. Tak, tak, mówiłam, że nie będę już jej kupowała, ale jeszcze raz jej daję szansę. Magnetyczne pięć oraz moje ostatnie ulubione perły rubiny. I sobie właśnie zaczniemy może od tej wielkiej czarnej perły. Mam z numerem dwudziestym. Szukamy pierścionka albo dolara. Jest mucha, perfumy, wiśnie, bransoleta, trofeum, kłódka, narty, tulipan, cytryna, klucz, róża, winogrono, ananas, korona, biedronka, prezent, gwiazda, zegar. No i nie ma. Dobra, zdrapka jest odstawiona na dłuższy czas, żeby się naładowała. Ok, różowe diamentowe siedem. Mam z numerem trzecim. Szukamy siódemki. Jest osiem, dziewięć, sześć, sześć, cztery, osiem, dziewięć, trzy, trzy, dziewięć, pięć, trzy, dwa, cztery, osiem, dwa, pięć, dwa, cztery i pięć. Siódemek też nie było. Dobrze. To zróbmy sobie jedną tą krzyżówkę. Też mam z numerem trzecim. Tutaj mi się jeszcze nic nie utworzyło. Dobrze, kolejna literka to P. W bonusie mam Dublin. Jest P tutaj, P tutaj. I druga strona. Tutaj jest P. Dobrze, teraz literka E. Nie ma w bonusie, ale tutaj kilka widzę, no to się podrapię troszkę. Tu jest E. Tutaj.
I kolejna. To chyba tyle. Następna literka jest to A, której w bonusie nie ma. No i tutaj sobie sprawdźmy. Tu jest to, tutaj to tyle. I teraz druga strona. Tu mamy A, tutaj pewnie wszystkie. Literka U jest w bonusie. I tu mam tutaj U, to jest pierwsze słowo. Jeszcze jest tutaj U. Na drugiej mamy tu jedno. No i to chyba tyle. Następna literka jest to L. L było jedno. Tutaj jest, tu jest. Mhm. Dalej litera R. To mamy tu. Right jest drugi wyraz. No i tu więcej nie widzę. No i po tej tu. I tutaj mamy pierwsze słowo. Dalej literka N. No i patrzymy tutaj na tej pierwszej. Tutaj jest to tyle. I na drugiej tu. Tu jest N. Tutaj.
Kolejna litera jest to I. Mamy y, bonus, wygrana jest wreszcie. A tu mamy słowo i to jest trzecie, tak, trzecie jest na tej, czyli też jest wygrana. No to fajnie. Tu jest jeszcze I, tutaj. Dobrze, i ostatnia literka, o, V. No ale V chyba nie było nigdzie. I tutaj chyba nic nie zgubiłam, także będzie, tutaj mam pięć złotych i tutaj jest pięć, czyli dyszka wpada O, O i O. Zgadza się. Dobrze, to jest pierwsza wygrana. Ok, zróbmy teraz magnetyczne pięć, mam z numerem dziewiątym. I tutaj szukamy piątki, a jest trzy, drugie trzy, siódemka, czwórka, jeden, dwa, jeden, sześć, dwa, cztery, dziewięć. No tam miały siódemki wpadać, to tutaj wpadają. Ale jest też piątka, także jest wygrana. O, jest druga piątka. Przerwało mi, także gdzieś tutaj mi się coś ustawiło nie tak. Dobrze, dwie piąteczki i tutaj dwie dyszki, super. I dycha. trzydzieści złotych wpada w magnetycznym. Dobrze, to do wygranych. Perły rubiny, tym razem z numerem mam dziesiątym. Będę musiała jakoś skleić filmiki razem. osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, piętnaście i dwadzieścia trzy. Takie mam liczby. A u mnie trzydzieści pięć to nie wygrywa. dwadzieścia osiem też nie. Ale jest piętnaście. No ja nie mogę z tą zdrapką. Ona ostatnio jest po prostu cudowna. dwadzieścia cztery nie ma. dwanaście, trzynaście, szesnaście, trzydzieści trzy. Nie ma. Dwadzieścia sześć. Też nie. trzydzieści osiem, czternaście, dziewiętnaście, no to blisko, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści cztery nie widzę i trzydzieści jeden blisko. No dobrze, ale mamy piętnastkę i tutaj co tam jest? Dwie dyszki, no to fajnie. A słuchajcie, a ja mam już dzisiaj plusa. Kolejny odcinek z plusem iks iks, to się na pewno zgadza. Bo tu mam dwadzieścia, tam było trzydzieści, to jest pięćdziesiąt i krzyżówka jest dyszka, to jest sześćdziesiąt na wydane pięćdziesiąt złotych. A tutaj mam jeszcze krzyżóweczkę z numerem dziewiątym. W bonusie mam pokarm. Nic się, żadne słowo nie utworzyło. To sprawdzamy. Literka U. Literka U jest tu jedna. Na drugiej tutaj też jedna. Teraz mamy H. Tu jest. I tu jest też jedno. Dalej M. M jest w bonusie. No i tutaj też jest jedno. Tutaj jest drugie. Hmm, chyba tylko dwa razy. A po tej stronie jest tu. No i tylko jedno. Dobrze, literka D teraz jest tu, tutaj i na drugiej tu jest jeszcze kolejny. No ja nie wiem, co się dzieje, że mi się po prostu jakieś ustawienia chyba sobie włączyłam nie to, co trzeba. Muszę tam za chwilkę pozmieniać, ale już teraz nagram. E, mam nadzieję, że jakoś tam zlepię ten filmik. Litera E. Na drugiej tutaj jest tu. W bonusie nie ma. Dobrze, kolejna literka to Y. Jest tu, tu, tutaj mamy, tu jest i tutaj. Dalej O, no ale już bonusu nie będzie. Tu jest słowo kino, to jest pierwsze słowo. Drugie mam dog.
Tu jest jeszcze O. I na drugiej. Tutaj, o, tu. Obieg to jest pierwsze słowo. Tu jeszcze o, tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze jest jedno tu. To tyle. Dobrze, ostatnia literka jest to R. No, A zabrakło. Widzicie, widzicie chyba. Tu jest R. Tutaj. No, aby dało fajnie tu kilka wyrazów. Dobrze, na tej nie ma. Na tej R. Utworzyło się drugie słowo ryki. Mamy obieg i ryki. Jeżeli nic nie namieszałam, to jest wszystko. Dobrze, w bonusie mogła być dyszka, a tutaj mamy D O, także ta jest przegrana. No to tu mamy te przegrane zdrapki, ale są też wygrane. Perły rubiny daje dwadzieścia złotych. Świetnie się spisało kolejnym razem. Magnetyczne pięć. Tutaj mam trzy dyszki, to jest pięćdziesiąt i dyszka wpadła w krzyżówce. Także jest dycha na plusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i przepraszam, że taki będzie połączony filmik, ale muszę coś tutaj sobie pozmieniać, bo mi się ustawienia zepsuły. Dziękuję Wam dzisiaj na, za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!